W tym roku będziemy obchodzić 12. rocznicę katastrofy smoleńskiej, w której zginęło 96 osób związanych z polską sceną polityczną, łącznie z prezydentem Polski Lechem Kaczyńskim i jego żoną Marią. Podczas tej tragedii zginął również mąż Joanny Racewicz, Paweł Janeczek, który pełnił funkcję porucznika w Biurze Ochrony Rządu. Przyjaciele nazywali go Janosikiem. Dziennikarka nie ukrywała rozpaczy po śmierci ukochanego męża i ojca jej jedynego syna. Zwolennicy PiS-u w każdy dziesiąty dzień miesiąca wychodzą na ulicę, by uczcić pamięć zmarłych. Joanna Racewicz nie jest zwolenniczką tego typu uroczystości. Podczas ostatniej rocznicy katastrofy zdobyła się na szczery wpis, który wzburzył opinię publiczną. Zostawcie Tupolewa. Nie zadręczajcie pomników. Przynajmniej tego. Oszczędźcie Janosika. Nie zasypujcie go kwiatami. Proszę. Nigdy nie lubił Akademii ku czci, wszelkich wzmożeń ani narodowego zadęcia. Kwiaty tylko w ogrodzie albo białym wazonie na stole. Jaka szkoda tylko, że nie będę wysłuchana. Jutro, w 11. rocznicę, w poważnych garniturach i namaszczonych twarzach staną tu kolejne delegacje, żeby obrzucić groby tonami wiązanek. Aż kamieniom zabraknie powietrza. Staną w maskach panie i panowie i tylko oczy będą do upilnowania. Przyjdą w imię potrzeby czy powinności? Dla hołdu czy polityki? Tak, jestem wdzięczna za pamięć, ale ona nie musi walić w bęben ani więdnąć na grobach. Nie musi krzyczeć o zamachu ani wzniecać pochodni. Dziennikarka ostatnio ponownie została zapytana przez osobę z redakcji Jastrząb Post o tragedię. Nie kryła, że męczą ją pytania o jej stosunek do miesięcznic. Wolałabym nie odpowiadać już na pytania dotyczące miesięcznic smoleńskich i tej rocznicy. Joanna Racewicz przyznała, że w tym temacie powiedziała już wszystko, co miała do powiedzenia. Mam wrażenie, że powiedziałam wszystko, co mam do powiedzenia. O podziale, o wykorzystywaniu tej tragedii na różne sposoby i traktowaniu jej jako paliwa politycznego.